Hej, witajcie, to ja, Milven, Krasnolud i chciałbym wam powiedzieć parę słów o tym, dlaczego ja przestałem nagle robić filmiki i właściwie czemu ja teraz wrócę. No bo po pierwsze to tak, szkoła, matury, wiecie, takie rzeczy. Całe szczęście już przynajmniej pisemne są za mną, czekają mnie już tylko pisemne z Anglika i z polskiego i tego polskiego najbardziej się boję. Ale to jest najmniej ważne. Po drugie, Mass Effect to jest kuźwa taka zajebista gra, że w tym momencie mógłbym pewnie opowiadać godzinami o tym, czemu mi się podoba, co mi się podoba, co może mi lekko nie pasuje. I myślę, że na pewno w ciągu najbliższego miesiąca czy dwóch postaram się o kopię tej gry, a właściwie kopię części numer 2. Choć co prawda niestety boję się trochę tego dubbingu, że wiecie, że Nowicki, że wiecie, że Wieczór z jedynką. No niestety nie jestem przekonany, Dorociński może mówił trochę nudno, monotonnie, ale przynajmniej brzmiał jak kurwa jebany żołnierz. No to po drugie. Tak czy siak na razie mogę wam tylko powiedzieć, że zamierzam wrócić już wkrótce w najnowszym filmie, do którego w sumie jakby to powiedzieć, wrócę do korzeni swojego kanału, wrócę do pierwszego filmu, ale nie będzie to o Kaziku, będzie to tak jakby związane z innym wykonawcą oraz zespołem, który no już właściwie nie istnieje, ale były próby jego przywrócenia, choć to skok na kasę, to było oczywiste, ale kiedy już dowiecie się, o co chodzi, to się zrozumiecie, o co chodzi. Mam tylko taką drobną podpowiedź, że jako maturzysta, my maturzyści daliśmy liceum młodszym klasom nieco przedłużoną majówkę i powiedzmy, że tego właśnie tutaj szukać tytułu filmu, który będę recenzował. O. Kto ogarnia, ten niech ogarnia. A ja tymczasem was zapraszam, już wkrótce będzie ta recenzja, może kiedyś będzie jakiś rant o Mass Effectie. Wrócę do cyklu o starych grach, tych i polskich, i tych, które po prostu grałem wcześniej w dzieciństwie. No i to by było na razie na tyle. Także trzymajcie się wszyscy, do zobaczenia i do usłyszenia już wkrótce, może nawet w tym tygodniu. Ja nic nie mówię, choć to będzie bardzo zajęty tydzień, trzeba w końcu napisać ten polski, prawda? No, także pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.